Hej, jestem DRAGONIX i witam was w kolejnym odcinku z serii naszej, gdzie robimy naszą grę. Ym, Jak widzieliście, zacząłem projektować mapę i projektowanie mapy dokończymy sobie na jutrzejszym live'ie około godziny piętnastej, na którego serdecznie zapraszam. Jak widzieliście, zaprojektowałem przejście, zacząłem projektować mapę, asety do mapy nie są moje. Najpewniej w przyszłości je zastąpimy oryginalnymi, ale na razie chcę zbudować jakiś zarys, coś takiego. Ym, jak widziałem, dałem wam też wcześniej takiego screena, gdzie pokazywałem, że zacząłem pracować nad A I przeciwników, nad bossem. To już jest praktycznie gotowe. Na jutrzejszym live najpewniej pokażę. No dzisiaj taki krótki gameplay, jeszcze niedopracowany, no ale chciałem wam pokazać, że cały czas to się coś robię. Miałem też małą przerwę, ale już wróciłem, jak widzicie, do tego. Będzie teraz więcej materiału z tej serii. No będziemy kontynuowali robienie naszej gry. Ogółem urodził mi się pomysł w głowie, żebyśmy naszą grę zamknęli w pięciu głównych partiach. Ym, mam już jakiś projekt tego, ale jeszcze muszę go dopracować dokładnie. Najpewniej na live'ie również go wam przedstawię za pomocą Painta, bo czego by innego. No tak, no Paint to Paint, no ale rozumiem, po prostu rozrysuję wam, jak to będzie działało, bo mam pomysł, mógłbym o nim mówić godzinę, wyjaśniać, ale słucham, tego nie wyjaśnię. Przygotuję jakiś znośny diagram na jutro, na piętnastą. Ym, więc jak widzicie, jest już tutaj dużo do, zrobiłem. Demo będzie jutro po live'ie, wrzucę posta z-, do pobrania. Ogarnąłem też gita na komputer, więc nie będzie trzeba na jakieś trzy cztery foldery się bać, tylko będzie wszystko w jednym. Ym, no i tak, też jeszcze taka sprawa, Silksong, nie ma nadal newsów o Silksongu, w sensie są, będzie niedługo grywalne demo, ale ja się z moim demo wyrobię, bo to będzie jutro, przed nimi. Tak jak obiecałem w poprzednim filmie miesiąc temu. Tak, będzie więcej filmów. No to do zobaczenia w jutrzejszym live'ie. Ja, no ja nigdy tych filmów kończyć nie umiem. Naprawdę porażka.